Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Dzisiaj e, będziemy się poruszać w obrębie segmentu kompaktowych S U V-ów czy crossoverów, jak zwał, tak zwał. E, w każdym razie bardzo istotna nowość, ponieważ jest to samochód, którego wcześniej w tym segmencie nie było, mm, nie był oferowany. Jest to nowa propozycja od Hondy, Honda Z R V. Kompaktowy crossover, czy S U V, jak wspomniałem. E, z czym to się je, jak to wygląda i czy warto się takim samochodem zainteresować, bo umówmy się, poruszamy się dzisiaj w segmencie bardzo obficie, e, opakowanym różnymi samochodami i segmencie wymagającym. Zapraszam. Moi drodzy, kwestii stylistycznej może nie będę omawiał, ponieważ jest to, e, kwestia dosyć mocno subiektywna, natomiast oto, proszę Państwa, przed Wami Honda Z R V, e, samochodu, którego w segmencie kompaktowych S U V-ów czy crossoverów do tej pory nie było. Honda wystawia, e, w tym przypadku swojego, e, reprezentanta. No i dzisiaj zastanowimy się, czy tak naprawdę jest to samochód, e, którym warto się zainteresować. E, samochód, e, dostał w pełni oświetlenie, e, L E D owe. Zobaczcie, z przodu to są nawet, e, kierunkowskazy dynamiczne. Reflektory również są w technologii L E D, natomiast, e, to, co stoi przed nami aktualnie, to jest wersja Sport, druga od góry. Wyżej mamy jeszcze wersję wyposażenia Advance. Sport poznamy najszybciej po, e, polakierowanych na czarno osiemnastocalowych, e, felgach, w części cze-, e, w części przedniej grill, e, cały czarny, również czarne są również obudowy, e, lusterek zewnętrznych. O właśnie, samochodzik już nam się zamknął, ponieważ, e, no jest to auto wyposażone też w bezkluczykowy, e, dostęp. E, sylwetka dosyć mocno opływowa, w tym przypadku, e, w niebieskim lakierze nadwozia, jak doskonale, e, widzicie. Mamy zderzak z końcówkami układu wydechowego i miłą, e, odmianą od tego, co się aktualnie dzieje na rynku, jest to, że mamy fizyczne, prawdziwe końcówki układu wydechowego zarówno z lewej, jak i z prawej strony. E, ten egzemplarz, wersja Sport, to jest wersja już całkiem nieźle wyposażona, między innymi w elektrycznie sterowaną klapę, e, bagażnika. Tak to wygląda tutaj, e, jakieś moje szpargały. E, zamkniemy sobie klapę bagażnika, bo warto przejść jeszcze na tył. Jeszcze raz otworzę.
żeby zobaczyć, ile jest miejsca z tyłu. Charakterystyczna w Z R V jest tapicerka. Ona ma takie pikowanie, jak w jakimś narożniku w salonie. Tak to krótko mówiąc wygląda. Mamy oczywiście wyprowadzone otwory wentylacyjne, dwa złącza U S B C na, e, kanapę i fotel jest ustawiony pod mój wzrost. Ja mam metr osiemdziesiąt sześć i no mieszczę się spokojnie. Kanapa jest zresztą umieszczona przyjemnie nisko i siedzi się tutaj całkiem wygodnie. Mam miejsce na stopy, e, na kolana, nad głową również. E, mamy tutaj oświetlenie, takie punkty LEDowe zarówno z tyłu, e, jak i z przodu. Natomiast jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, rozplanowanie, e, wnętrza, jest to projekt, e, który de facto dobrze znamy z innych modeli Hondy, ale przejdziemy jeszcze do przodu, bo chciałbym Wam to pokazać. Tutaj lepiej będzie widać też tą tapicerkę właśnie z tym, e, ów pikowaniem, ja to tak przynajmniej nazywam. E, odmiana Sport ma też, e, elektrycznie ustawiane, e, fotele, zarówno kierowcy, jak i pasażera, ale o wyposażeniu powiem jeszcze za chwilę. Element, na który chciałbym zwrócić uwagę, to rozwiązanie konsoli środkowej, ponieważ mamy podłokietnik, natomiast przed podłokietnikiem mamy taką półeczkę na smartfona i po jednej stronie mamy wyprowadzone złącze U S B A, natomiast po drugiej mamy wyprowadzone złącze U S B C. Całkiem przyjemne, e, rozwiązanie. Pozwólcie, że sobie odpalimy samochód. Zwróćcie uwagę na zegary. One w części, tak w siedemdziesięciu procentach, czy może w sześćdziesięciu procentach, e, z lewej strony są cyfrowe, natomiast prawa część jest, e, prawdziwa, fizyczna. E, tutaj akurat mamy włączony przepływ mocy. Przód, tak jak wspomniałem, e, tutaj cały kokpit jest doskonale znany z innych, e, modeli Hondy, które prezentowałem też między innymi na, e, swoim kanale. Kierownica obłożona skórą w tym przypadku, też z tyłu posiada, e, łopatki, z tym, że te łopatki nie służą do zmiany biegów. E, łopatkami sterujemy tutaj poziomem rekuperacji. Te łopatki są bardzo przyjemne, bo one są takie, e, w dotyku metalowe. To nie jest żaden taki, że się tak wyrażę, brzydko chamski plastik. E, bardzo przyjemne jest to w odbiorze. Na kierownicy fizyczne przełączniki, jakieś, e, pokrętło też się znalazło. W części centralnej oczywiście multimedia, które doskonale znamy, tak jak wspomniałem, z innych modeli Hondy. E, mamy poniżej panel dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, jest bezprzewodowa ładowarka, miejsce na kubeczki. E, tutaj oczywiście przyciski od skrzyni, e, automatycznej bezstopniowej. Mamy też, e, kilka trybów jazdy. E, Jest to tryb normalny, ekon, śnieg, no i sportowy, więc możemy sobie tym, e, regulować. E, Tak to, moi drodzy, w skrócie wygląda. Więcej powiem Wam za sekundę. Moi drodzy, zanim ruszymy przed przejażdżką, tak jak wspomniałem, chciałbym poruszyć jeszcze kilka kwestii standardowo, między innymi wyposażenie. Wspomniałem, że otrzymałem do, e, zrecenzowania odmianę Sport. Wersja wyposażenia Sport to jest, e, druga od góry, wyżej mamy tylko odmianę Advance. Natomiast warto wspomnieć o tym, że wersja Sport, e, bo wtrącę, Honda, tak jak to z reguły Japończycy u siebie mają, e, ma taką politykę, że po prostu mamy w każdej wersji, w każdej, em, w każdym poziomie specyfikacyjnym określone wyposażenie i tego wyposażenia nie można specjalnie konfigurować. Wersja Sport, e, już standardowo jest naprawdę dobrze, e, wyposażona, bo mamy, tak jak wspomniałem, e, LEDowe, e, reflektory główne, nawet z asystentem świateł drogowych, w pełni LEDowe oświetlenie zarówno, e, z przodu, jak i z tyłu, czy to podświetlenie tablicy rejestracyjnej, czy podświetlenie w środku, e, co było widoczne. Mamy sporo systemów wsparcia, systemów bezpieczeństwa, bo Honda, e, kładzie, e, dosyć spory nacisk, między innymi właśnie na bezpieczeństwo. W tym mamy też, e, asystenta znaków drogowych, który nam sczytuje te znaki drogowe. Pół biedy, że, e, okej, ten asystent jest w porządku, natomiast on się dosyć często myli i, e, nie byłoby z tym problemu, gdyby można było to jakoś spersonalizować. Natomiast asystent w momencie, kiedy, mm, przekroczymy tylko kilka kilometrów na godzinę, ograniczenie prędkości, które jemu się wydaje, a nie takie, jakie jest w rzeczywistości, to dręczy nas takim trzykrotnym pikaniem. Dzieje się to naprawdę często. Ja w całych tych multimediach, czeluściach tych multimediów nie znalazłem opcji, żeby wyłączyć pikanie. Natomiast system można odłączyć jak najbardziej. Szkoda, że nie można zostawić tylko i wyłącznie, em, takiej informacji wizualnej. Albo ja do tego nie doszedł, nie doszedłem. W każdym razie jest też kamera cofania, e, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, bezprzewodowa ładowarka, podgrzewane są przednie fotele, e, i razem z lakierem nadwozia mm, taki samochód, taka kompletacja kosztuje dwieście dwa tysiące czterysta złotych. Odmiana Advance, e, tutaj jeszcze dopowiem, dorzuca do wyposażenia kilka dosyć istotnych elementów, bo w wersji Advance możemy mieć chociażby podgrzewaną kierownicę, podgrzewane skrajne siedziska, e, z tyłu, wyświetlacz head-up. E, możemy mieć też audio Bose, e, przeszklony dach z otwieranym z przodu, e, fragmentem, czy skórzaną tapicerkę. Natomiast analogicznie odmiana Advance będzie też stosownie, e, droższa. Czy Honda jest droga? No, krótko mówiąc, e, dzisiaj samochody już tanie nie są i za taką odmianę Sport chociażby ponad dwieście tysięcy, gdzie nie mamy kompletnego wyposażenia. Ok, możemy powiedzieć, że to jest sporo, natomiast, e, wydaje mi się, że konkurencja wcale tańsza nie będzie, więc, e, wydaje mi się, że Z R V jest, mm, nie jest samochodem tanim, ale jest na tle konkurencji wyceniony jeszcze całkiem, e, nieźle, całkiem rozsądnie. Jeśli chodzi o wykończenie wnętrza, to, e, jakość użytych materiałów jest w porządku, jak najbardziej. Ja mam sporo elementów miękkich, bo, e, te elementy miękkie są zarówno na boczkach drzwiowych, mam, e, miękko również tutaj, gdzie opieram łokieć, podłokietnik jest, e, też miękki. E, tutaj wokół tych przycisków do wybierania, e, wokół tego selektora jazdy, krótko mówiąc, też jest miękko. E, deska rozdzielcza w gó-, w górnej sekcji przede wszystkim też jest miękka, więc, e, jakość jest w porządku, jak na ten segment. Spasowanie jest znakomite, niezmiennie. Tak jak, e, w nowych produktach Hondy, tak i jest, e, tak samo w przypadku modelu Z R V, spasowanie jest znakomite. I to wszystko, całe to wnętrze, cały ten kokpit robi fantastyczne wrażenie. Bo tak jak wspomniałem, mamy pozostawione fizyczne pokrętła, fizyczne przyciski do obsługi poszczególnych, e, elementów i to wszystko też, tak jak to było w przypadku Jazza chociażby, sprawia wrażenie jakości. Sprawia wrażenie, że inżynierowie podczas projektowania tego samochodu rzeczywiście wzięli sobie do serca, e, i ich, e, takim punktem docelowym był fakt, żeby klient był zadowolony. I siedząc za kierownicą tego samochodu rzeczywiście można poczuć się dopieszczonym. Multimedia są w porządku. Poza wszelką dyskusją Ten wyświetlacz jest fantastyczny, jest fantastycznej jakości i pod względem obrazu, jaki wyświetla, więc pod tym względem nie mam absolutnie nic do zarzucenia. Elementy, które mi się nie podobają, albo elementy, które wychwyciłem, nie znalazłem, przynajmniej w odmianie sport, regulacji podparcia odcinka lędźwiowego. Natomiast cóż, fotele są całkiem wygodne, bo pokonałem standardową dla siebie trasę ponad czterysta kilometrów i moje plecy nie protestowały specjalnie, więc e, nie ma tego, nie ma tej regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, natomiast moje plecy tego e, nie odczuły jakoś specjalnie. Poza tym na tle e, konkurencji Z R V nie ma pewnych elementów wyposażenia, jak na przykład półaktywny tempomat. Na pokładzie Z R V, a przynajmniej w wersji Sport, taką jaką ja się poruszam, mamy adaptacyjny tempomat jak najbardziej, natomiast nie ma tutaj funkcji dostosowywania się do aktualnych ograniczeń prędkości czy do przebiegu drogi, coś co miał na przykład testowano ostatnio Austral. Tutaj gdzieś na górze, nie wiem gdzie dokładnie, zamieszczę link do filmu z tym samochodem. Notabene też Austral hybrydowy. A dlaczego mówię o hybrydzie? Bo być może, jak słyszycie, co chwilę odpala mi się tutaj silnik spalinowy. Oczywiście Z R V jest kolejnym modelem z palety Hondy, który jest dostępny tylko i wyłącznie z układem hybrydowym. I jest to ta hybryda typowa dla Hondy. Hybryda, e, która ok, na tle konkurencji jest delikatnie słabsza, bo sumarycznie mamy tutaj sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, z tym, że te sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne producent podaje jako moc nominalną silnika elektrycznego, więc ta siła elektryczna właśnie w Hondzie, właśnie w modelu Z R V gra pierwsze skrzypce. I to czuć. Dla silnika elektrycznego producent też podaje, że mamy tutaj trzysta piętnaście niutonometrów. Jest czym jechać. I pomimo tego, że na tle konkurencji Z R V pod względem suchych liczb wypada może nieco słabiej, bo konkurencja taka jak na przykład wspomniany Austral czy hybrydowy Qashqai jest nieco mocniejsza, to na co dzień raczej się tego nie odczuje. Z R V jest przyjemnie dynamiczny, przyjemnie nabiera prędkości, dynamika jest tutaj jak najbardziej w porządku. Mało tego, w obrębie miasta ten samochód, czy ogólnie ta hybryda działa moim zdaniem całkiem efektywnie, bo samochód większość czasu e, spędza jeżdżąc przede wszystkim właśnie na sile elektrycznej, więc tego silnika spalinowego nie słyszymy specjalnie często. On się oczywiście uruchamia. A mamy tutaj, bo nie wspomniałem, porządny silnik spalinowy, ten trzon spalinowy, bo jest to dwulitrowy silnik benzynowy, który, jak dobrze pamiętam, sam w sobie ma sto czterdzieści trzy konie. Działa to wszystko efektywnie, przyjemnie. O właśnie, już nas tutaj system ostrzegający o ograniczeniach prędkości mocno strofuje. No nic, nie wyłączam go zupełnie, bo warto sobie czasami na te podpowiedzi spojrzeć, ale tak jak wspomniałem, on się często myli. W każdym razie, hybryda, układ napędowy sam w sobie bardzo w porządku, działa to wszystko płynnie, działa kulturalnie, przynajmniej silnik spalinowy uruchamia się w sposób kulturalny, nie szarpie nadwoziem, tak jak to miało miejsce chociażby ostatnio em, w konkurencji z Francji, testowanej ostatnio. E, natomiast e, troszeczkę zaskoczyły mnie wyniki zużycia paliwa, bo spodziewałem się, że Z R V będzie zużywał trochę mniej. Natomiast e, w trasie ok, trasę jestem w stanie jakoś e, uargumentować, bo pokonałem standardową dla siebie trasę ponad czterysta kilometrów i warunki nie były proste, bo nie dość, że padał mocno deszcz, to jeszcze jechałem z czołowym wiatrem i wówczas samochód zużywał mi na tempomacie sto trzydzieści, prawie osiem i pół litra. Nie jest to rewelacyjny wynik, ale okej. Żadna hybryda w trasie nie jest jakimś znakomitym rozwiązaniem, chociaż modelowi Z R V trzeba oddać to, że zbiornik paliwa ma tutaj sam w sobie pięćdziesiąt siedem litrów, więc Z R V-em pokonamy całkiem sensowny, będziemy mieli całkiem sensowny zasięg. Myślę, że spokojnie ponad sześćset kilometrów. Spodziewałem się jednak, że w obrębie miasta to zużycie paliwa będzie nieco lepsze. W obrębie miasta już nie było mocnych podmuchów wiatru czy arcytrudnych warunków pogodowych, natomiast, e, no, zużyłem sześć osiem. Spodziewałem się troszkę lepszych wyników, szczerze mówiąc. Jezu, daj spokój. Ciągle, ciągle ten dźwięk o przekroczeniu. No nic. W każdym razie tak wygląda kwestia, e, układu napędowego. Oczywiście jest to połączone z bezstopniową skrzynią, e, biegów. Przyzwyczaiłem się do działania tego urządzenia i nie mam do powiedzenia na ten temat, e, złego słowa. W przypadku prowadzenia, ja bardzo często w mediach czy w różnego rodzaju artykułach spotykam się ze stwierdzeniem, że Z R V to de facto w dużej mierze jest podniesiony Civic i tak należałoby ten samochód określać, należałoby ten samochód opisywać. No cóż, dużo w tym racji. Dużo w tym racji przede wszystkim dlatego, że Z R V to jest segment kompaktowych S U V-ów czy crossoverów, ale też warto zwrócić uwagę, jak ten samochód się prowadzi, bo no po prostu tym samochodem e, lubię jeździć. Tym samochodem jeździ się przyjemnie, bo układ kierowniczy daje fantastyczny feeling e, z tego, co robią przednie koła. Zawieszenie, mnie to cieszy, zawieszenie pracuje w sposób jędrny, więc czuć, po czym jedziemy, ale nadal mamy zachowany komfort jazdy i to jest fantastyczne. Co więcej, wyciszenie Z R V jest naprawdę przyzwoite i powiem Wam, że koniec końców naprawdę w tym samochodzie nie ma się specjalnie do czego przyczepić. Są drobne jakieś elementy, na które można ponarzekać, natomiast ja podchodząc do modelu Z R V bałem się, tu jest siedemdziesiąt, bałem się, że Honda zrobi i zaproponuje klienteli kompaktowego suwa, który przede wszystkim będzie znakomicie jeździł, znakomicie się prowadził i nic poza tym. Że na tym Honda będzie budować całą filozofię dotyczącą tego modelu, a tutaj bardzo przyjemne zaskoczenie, bo dostajemy naprawdę kompetentny i naprawdę dopracowany samochód. Raz, że samochód świetnie jeździ, świetnie się prowadzi, jest bardzo dobrze wyposażony, dobrze wykonany, znakomicie spasowany, wnętrze jest całkiem przestronne, z tyłu jest całkiem sporo miejsca, samochód jest praktyczny, e, dopracowany pod względem wyciszenia, pod względem feelingu, tego jak człowiek się tutaj na pokładzie tego samochodu czuje. Bardzo przyjemne zaskoczenie. Muszę Wam powiedzieć, że to jest, em, myślę, że jeden z przyjemniejszych reprezentantów tego segmentu, jakim ostatnio jeździłem. Kawał solidnej roboty w wykonaniu Hondy i wydaje mi się, że ktoś, kto aktualnie bądź za jakiś czas będzie szukał suwa tej wielkości, absolutnie powinien ten model sprawdzić, bo Honda wykonała tutaj naprawdę, odrobiła znakomicie swoją pracę domową i dopracowała ten samochód na bardzo wielu płaszczyznach. Fakt, może nie każdemu będzie pasował, e, układ hybrydowy w tym samochodzie, natomiast takie mamy czasy, ten układ hybrydowy działa tutaj całkiem nieźle.
Reasumując, samochód bardzo dobry, jestem bardzo pozytywnie i mile zaskoczony tym autem. Czy jest to samochód dla klienta specyficznego? Myślę, że jest to samochód dla bardzo szerokiego grona klientów, nie tylko dla hondziarzy. Klient, który podejdzie do tego samochodu, na pewno może się spodziewać, że ten samochód da mu sporo radości i frajdy z prowadzenia, ale nie tylko. To będzie naprawdę produkt dopracowany. Myślę, że tyle. Aha, właśnie. Nadzór nad pasami ruchu jest całkiem agresywny. Nie wyłączyłem go, więc dał mi się teraz we znaki. Po prostu wyrywa kierownicę z rąk, więc jak Wam nie pasuje, to w obrębie miasta warto to odłączać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczam w opisie tego filmu. Niezmiennie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania łapek w górę, bo to mnie będzie motywować do dalszego działania. Póki co żegnam się z Wami z tego jakże przyjemnego pokładu i do zobaczenia przy okazji kolejnego testu, kolejnego samochodu. Hej!